Kochani, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku BlockPlay TV. Tym razem mam dla Was coś naprawdę wyjątkowego. Na początku tego roku BlackBerry postanowiło walczyć o swój byt i zaproponować coś bardzo, bardzo ciekawego. Mam w rękach prototyp smartfona Z10, bardzo dziękuję firmie BlackBerry za jego udostępnienie. Z nowiutkim systemem operacyjnym BlackBerry 10. Zobaczcie film, bo to, co pokażemy, myślę, że przekona wszystkich tych, którzy uważali, że BlackBerry już nie istnieje, że byli w błędzie. BlackBerry istnieje i ma się bardzo dobrze. Jak to mówią moi znajomi w Nowym Jorku, czas chyba luknąć na tego smartfona. Mam takie dziwne wrażenie, że skończ znam ten kształt. Bardzo lubię ekran Z10, 4,2 cala, to dla mnie rozmiar optymalny, ja nie jestem fanem tych olbrzymich fawletowych ekranów. Warto też zwrócić uwagę, że Z10 jest, ma tylko 9 mm grubości, jest trochę z smartfonem ciężkim, bo 137,5 g przy tym ekranie jest to dosyć sporo. Bardzo fajna jest natomiast obudowa tego smartfona, ona jest lekko gumowana, nie wiem czy to widzicie na zdjęciach, ale jest gumowana, co na pewno będzie zapobiegać powstawaniu rysy i, i jakichś uszkodzeń tej obudowy. Pewnie nie raz ten telefon Wam wypadnie z kieszeni, nie bójcie się, ja wprawdzie żadnego crash testu robić nie będę, ale obudowa wygląda na bardzo solidną. BlackBerry 10: Oczywiście najważniejszy jest nowy zupełnie system operacyjny, ale o tym opowie Wam Kornel, nasz człowiek, który od kilku tygodni bawi się tym systemem. Kornel, oddaję Ci głos. Dziękuję bardzo. Kilka słów na temat cech, właściwości i funkcji nowego systemu BlackBerry w wersji 10 na podstawie telefonu BlackBerry Z10. Podobnie jak Playbook, BlackBerry Z10 posiada aktywną rankę. Czyli czynności, gesty wykonujemy już zaczynając od ramek. Podstawowy czynność, czyli odblokowanie klawiatury, wygląda w ten sposób. Bardzo fajna cecha, nie trzeba naciskać żadnego klawisza. Od razu mamy możliwość yy, działania na telefonie. Telefon posiada kilka głównych ekranów, yy, które pełnią różne funkcje. Podstawowy ekran jest ekranem menadżera zadań. Na ekranie tym mamy listę aktywnych aplikacji. Aktywnych w danym momencie widać tutaj pewne multitasking. Oprócz tego mamy menu z aplikacjami, które możemy wybierać. Menu możemy sobie dowolnie konfigurować. Możemy kilka aplikacji łączyć w ramach folderów, tak jak na przykład tutaj, i zarządzać całym swoim otoczeniem. To, co najważniejsze w BlackBerry, to jest jednak hub. Hub, czyli miejsce. W którym mamy zintegrowaną całą komunikację, m, którą telefon ma obsługiwać. Nie są to tylko i wyłącznie maile, nie są to tylko i wyłącznie smsy, ale wszystkie wiadomości notyfikacyjne, które y, telefon posiada. Czy to wiadomości z LinkedIn, Twittera, Facebooka, Google Talka, wszystko, wszystko mamy w jednym miejscu, wszystko jest dostępne od razu. Samo, sam dostęp do huba dost, y, możliwy jest w momencie, gdy telefon jest zablokowany, przez wykonanie. Dwóch gestów blokowania telefonu i yy, przeciągnięcia yy, gestem do góry i w stronę prawą. Yy, bardzo szybkie, bardzo sprawne, sprawdza się w pociągu, w drodze, gdziekolwiek. Jeśli chodzi o samą konstrukcję yy, klawiatury, Blackberry zawsze słynęło z bardzo dobrych klawiatur mechanicznych. Tutaj mamy klawiaturę ekranową. Ja uważam, że użytku, użytkuje się ją w sposób bardzo zbliżony do standardowej klawiatury. Wykonajmy test, e, napiszmy jakąś wiadomość. E, Marcin Gruszka. E, jak widzimy, w trakcie pisania pojawiają się nam podpowiedzi wyrazów. Wystarczy je podciągnąć do góry i wyrazy samo, same się uzupełniają. E, więc wystarczy, czy hmm, troszkę większej wprawie, pisanie hmm, wiadomości jest bardzo sprawne, szybkie. I co ważne, ta klawiatura uczy się wyrazów, jakie wykorzystujemy, w związku z czym. E, Uczy, w związku z czym po, po kilku próbach, po kilku dniach, klawiatura sama w zasadzie za nas pisze i podpowiada nam. Jest to trochę denerwujące? Kwestia przyzwyczajenia. Brakuje niektórych wyrazów, trzeba to troszeczkę wtedy korygować ręcznie, ale z mojego doświadczenia wynika, że, że większość SMS-ów wychodzi prawidłowa. Nie są to sms -y takie pisane. Nie jest to taka surowa autokorekta, która prowadzi donikąd, że tak powiem. Jak z aplikacjami? Jest już spory wybór eee, aplikacji, czy na chwilę obecną... To co mnie cieszy, to to, że Blackberry na samym początku zaprezentowało dość mocną, dość y, poważny zbiór już gotowych aplikacji. Częściowo są to aplikacje znane z Playbooka, czasem to są aplikacje znane z Androida. Wybór już na start jest jeżeli będzie w takim tempie ta ilość aplikacji rozwijana, to wróży to pozytywnie. Powiem Kornel, no jeszcze na przykład ja pamiętam, jak wam BlackBerry dużą zaletą BlackBerry była nam całkiem fajna bateria, jak to teraz wygląda, jak z tym. Yy, ja powiem tak, bateria jest yy, standardowa, czyli Standardowa, yy, tak, więcej nie. To nie jest nic cudownego, ale do normalnego użytkowania, takiego biznesowego, w którym się dzwoni, dużo pisze, dużo browzuje yy, po internecie. Yy, jest w porządku. Może jeszcze pokażę przeglądarkę, bo ona też jest bardzo dobra. Moim zdaniem bardzo zbliżona funkcjonalnie i użytkowo do przeglądarki w iPhone'ach. Bardzo dobra prędkość działania, bardzo dobry rendering stron, a do tego wsparcie dla flasha. Czyli wszystko to, czego potrzebujemy od normalnie działającej, porządnie działającej przeglądarki mobilnej. Jakbyś miał w dwóch słowach skomentować ten system w ogóle. Ty jesteś akurat fanem Blackberry, ale i na pewno jesteś bardzo zadowolony z tej zmiany, ale tak jakbyś miał ten system skomentować na, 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 na tle jego głównych konkurentów na rynku, to jakie są zalety tego systemu? E, zalety tego systemu to wysoka użyteczność, czyli Systemów w wykonywaniu codziennych działań biznesowych czy, czy nawet czy, czy rozrywkowych e, połączona z elastycznością, e, czyli mamy coś pomiędzy iPhone'em a Androidem, tak? Połączenie, ale m, pozytywne połączenie pozytywnych cech obu tych systemów. A może coś się denerwuje jednak w tym systemie? E, jest jeszcze system bardzo w ten system jest bardzo młodym systemem, można tak powiedzieć. Dręczą go choroby wieku dziecięcego. Często pojawiają się. Yy, wpadamy na niedociągnięcia, wpadamy no tak, na ale to Tak, Przecież nie? mówimy o tak naprawdę jeszcze próbce takiej bardzo testowej. Ten telefon pojawi się na rynku dopiero wiosną, więc w sprzedaży, więc tak naprawdę mówimy o, o takiej pierwszej wersji, wersji. tego tak, systemu. Tak, zgadza się. E Grubych b, grubych wad systemu ja nie widzę. Grubych wad telefonu też nie widzę. E, jak zawsze charakterystyczne dla BlackBerry bardzo dobra jakość dźwięku, e, bardzo dobre radio, aparat. Aparat e, według mnie również bardzo dobry, nie ustępuje niczym e, aparatowi iPhone'owemu. E, I co najważniejsze, to mnie ucieszyło, tego nigdy nie było w BlackBerry. E, pojawiają się normalne gry. Takie gry, które można grać w wersji y, trójwymiarowej i, i, i telefonik sobie bardzo sprawnie z tym czy Rozumiem to i na przykład fakt nominowania na szefa marketingu Alicia Kiss czy szefa designu oznacza, że Blackberry będzie bardziej lifestyle'owym telefonem niż biznesowym, tak jak do tej pory było. A ja myślę, że wiele, wiele czynników się do tego przyczyni i, i Blackberry zawita e, do kieszeni normalnych użytkowników. A powiedz mi jeszcze, a powiedz mi jeszcze czy, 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 czy w ogóle, jak działa system, mówiąc tutaj o współpracy z procesorem, czy nie ma, nie było, nie, nie, są, są częste jakieś, nie wiem, lagi, nie wiem, zawieszenia, system się jakoś tnie, czy raczej nie zauważasz czegoś takiego wszystko z eee, 90% czynności wykonuje się płynnie, jest pewien, e, są pewne obszary, w których Widać pewne przycięcia, natomiast ja uważam, że to są przycięcia wieku młodzieńczego. Okay. One zostaną zlikwidowane w ramach poprawy systemu w kolejnych wersjach. Bardzo, bardzo Ci dziękuję i ja... trzymamy kciuki za BlackBerry. A teraz czas na bardzo krótkie podsumowanie. Z10 to bardzo dobry smartfon. BlackBerry 10 to bardzo dobry system operacyjny. Mówię to ja, osoba, która na co dzień korzysta z zupełnie innego systemu operacyjnego. Muszę wam przyznać, że jestem pod kolosalnym wrażeniem. Wprawdzie ten system jest młody, rozwija się, brakuje w nim wielu aplikacji, ale widać potencjał, i widać bardzo fajną konstrukcję. Widać, że jego projektanci wzięli to, co najlepsze z Androida, z iOS-u i z Windows Phone. Ci z Was, którzy kochają BlackBerry, będą zachwyceni. Ci z Was, którzy nigdy z BlackBerry wcześniej nie korzystali, zróbcie to koniecznie. Ten telefon w playu powinien się pojawić na przełomie marca i kwietnia, raczej to będzie kwiecień znający realia rynkowe. Jeżeli chodzi o cenę, no cóż, nie jest to smartfon najtańszy, więc musicie przygotować trochę więcej kasy. Życzę na koniec BlackBerry wielkiego sukcesu powrotu na rynek smartfonów w wielkim stylu, tak jak to było kilka lat temu. Mam nadzieję, że Alicia Kis pomoże wam w tym, tak jak nam Agnieszka Dygant pomaga wspaniale sprzedawać formuły. Dzięki